Cześć wszystkim, z tej strony czupryN. Na dzisiaj chciałbym skupić się na meczu Virtusów przeciwko Kinguin. Postaram się wytłumaczyć, dlaczego Polacy przegrali to spotkanie poprzez małą analizę niektórych rund i zachowań. Ogólnie sami wiecie, jak Virtusi grają i jest mi strasznie przykro, że internet zalewa taka masa hejtów w ich stronę. Uważam, że zamiast bezpodstawnie krytykować zawodników, należy ich jeszcze bardziej wspierać i konstruktywnie wypowiadać się o ich grze. Dlatego właśnie postanowiłem stworzyć ten filmik, aby po pierwsze dokładnie wam wytłumaczyć, dlaczego Virtusi przegrywają mecze, a po drugie mam nadzieję, że filmik dotrze do naszych chłopaków i przeanalizują moje słowa. Tak więc przejdźmy do pierwszej sytuacji. Była to dwudziesta dziewiąta runda, jedna z najważniejszych na tej mapie. Virtusi wygrywali piętnaście do czternastu i doskonale wiedzieli, że ta runda zdecyduje o tym, czy wygrają pierwszą mapę. Po tym jak Polacy weszli na B S A, zabijając przy tym trzech przeciwników i tracąc tym samym Snaxa, stworzyli sobie tak doskonałą przewagę, że wystarczyło tylko czekać na przeciwników. Bomba została podłożona bez mniejszych problemów, a chwilę po tym Maikelele zaczął strzelać w Neo od odnogi. W tej sytuacji naprawdę fajnie zagrał Biały, bo wychylił się momentalnie po tym, jak usłyszał strzały bądź informacje. Gdyby Neo nie dał rady sam zabić Maikelele, to Biały by go spokojnie dobił. I teraz skupmy się na sytuacji, gdzie Rain wychodzi od eski na bombsite A. Była to tak dosyć kuriozalna sytuacja, że aż nieprawdopodobna. Rain po kolei pozabijał wszystkich naszych graczy i jeszcze zdążył rozbroić bombę. Co w takiej akcji zawiodło? Po pierwsze, w największym stopniu indywidualność naszych zawodników. W sytuacji, kiedy mamy tak wielką przewagę i do tego podłożoną bombę, należy wyczekiwać jak najdłużej przeciwnika, aby ten musiał się po prostu śpieszyć. Jego goni czas, a my mamy za zadanie jak najbardziej się z nim droczyć. Może jeszcze dojść do sytuacji, że po prostu trójka albo czwórka zawodników wychyli się razem w jednym momencie na rywala. Jest to o tyle mądre, że czwórki przeciwników naraz nie jest w stanie zabić, tym bardziej, że byli oni rozstawieni w czterech innych miejscach. Co jeszcze zawiodło? Po drugie, tak naprawdę niefart naszych graczy. Taz w momencie, kiedy przeskakiwał na elektryk, wydaje mi się, że chcąc potem rzucić mołotowa na eskę, dostał magiczną głowę w locie, także aż się poskładał. A Neo strzelając w Raina zadał mu tylko dziewięćdziesiąt dziewięć obrażeń w trzech hitach, zostawiając przeciwnikowi jeden H P. Ogólnie podsumowując, to nasi zawodnicy powinni jak najdłużej wyczekiwać Raina, tym bardziej, że mieli naprawdę mało życia. Każdy z nich powinien pochować się po kątach, ale mimo wszystko stać tak, aby w razie czego pomóc sobie nawzajem. W tym przypadku najbardziej zawinęła tylko i wyłącznie indywidualność naszych graczy. Choć akurat po dogrywce wygrali tą mapę, to jednak sami pewnie wiecie, bez takiego indywidualnego wychylania mogli obejść się bez dogrywki. No i mamy teraz drugą sytuację. W tym przypadku Snax z Tazem zostali we dwójkę przeciwko jednemu Rainowi, który idzie od bombsite'u A. I spójrzmy na rozstawienie naszych graczy. Taz podkłada bombę na B S ie, a Snax na kucaka czeka na rywala.
Co w tej sytuacji zawiodło? Wydaje mi się, że Snax poczuł się za bardzo pewnie siebie i był pewien, że zabije przeciwnika, który będzie wychodzić z wenta. Bo teoretycznie w sytuacji jeden na jeden stojąc w taki sposób powinien mieć przewagę, ale na takim poziomie nie można liczyć tylko na to. Trzeba tak się ustawić, by móc sobie wzajemnie pomóc. Tym bardziej, że Taz miał flesza, nawet jeśli chcieliby zagrać agresywnie, to mógł się bardziej schować i poprosić o flesza od Taza i w tym momencie się wychylić. Chociaż wydaje mi się, że to i tak byłoby za bardzo indywidualne zagranie. Tym bardziej przegrywając dziewięć zero nie powinno się tak zachowywać. Najlepszą rzeczą, jaką mogli zrobić w tej sytuacji, to schować się oboje na B S-ie i wzajemnie sobie pomagać, kiedy Rain próbowałby odbijać B S-a. A tak w tej sytuacji Rain zabił najpierw Snaxa, a potem już tylko Taza i udało mu się znów wygrać klacza jeden na dwóch i rozbroić jeszcze bombę. Trzecia sytuacja, o której chciałbym jeszcze wspomnieć, to wejście Virtusów na bombsite B, czyli kolejna kuriozalna sytuacja, przez którą nie mieli żadnych szans na mapie The Cache. Tak więc wszystko wyglądało świetnie. Biały i Pasza wyjęli razem trzech przeciwników i zrobili ogromną przewagę pięć do dwóch. Wydaje mi się, że tego już się nie da przegrać, ale jednak jest inaczej. Virtusi wchodzą na bombsite B, bo tam już wcześniej się ustawiali. Od razu po wejściu zabili Foxa, który pilnował B S a razem ze Screamem. Czas na zegarku wtedy wynosił minuta i dwie sekundy. I znowu Virtusi zaczęli pojedynczo wchodzić na Screama. W naprawdę sporych odstępach czasowych. Dzięki czemu Scream mógł dobrze się wcelować i obrócić na kolejnego przeciwnika. Nawet miał tyle czasu, że mógł przeładować broń. Dopiero w końcu w czterdziestej czwartej sekundzie Biały wszedł jako ostatni do B S a i zabił Screama, nie dając mu strzelić Ace'a. Czyli jak dobrze policzymy, to okaże się, że Virtusi wchodzili w B S a osiemnaście sekund. W ciągu tego czasu gracze mogli nawet zrotować aż do maina. Spójrzcie. Czyli co zawiodło w tym przypadku? Ano fakt, że Virtusi grali tak indywidualnie. Zamiast wejść wspólnie razem na B S a, zabić Screama z dwóch stron, to oni wchodzili pojedynczo, tym samym nastawiając się ciągle na pojedynki jeden na jeden. No i pewnie sami wiecie, jak ta runda się skończyła. Maikelele strzelił pestkę białemu i znowu rozbroił bombę. W taki sposób Virtusi niestety nawet nie zdołali wyjść z grupy i jest mi strasznie przykro z tego powodu, jak i pewnie wam. No ale co my możemy zrobić w takiej sytuacji? Jedyne to chyba podesłać ten filmik naszym zawodnikom, aby zwrócili uwagę na to, co robią nie tak. Chociaż i tak myślę, że oni to doskonale wiedzą. Także to by było na tyle. Apeluję jeszcze, abyście nie hejtowali tak naszych graczy, a jedynie konstruktywnie krytykowali. Trzymajcie się. Cześć! Jeżeli spodobał Ci się filmik i chcesz być na bieżąco z nowościami, kliknij łapkę w górę, subskrybuj kanał, polajkuj profil na Facebooku i dołącz do grupy Steam. Do następnego razu. Cześć!